To już zaczęło nagrywać.
To możemy podejść do pawilonu w takim razie.
To prowadź.
Dosłownie parę dni temu skończyliśmy go budować. W związku z tym, no, jeszcze wszyscy są na świeżo z tym, z tym całym wydarzeniem. Bardzo ciekawe są perspektywy ze środka, jak się wejdzie i zobaczy, jak to wygląda. O, a to są nasi uczestnicy, organizatorzy, dziekan, wszyscy generalnie, którzy tutaj uczestniczyli w tym.
Dzień dobry. O, mój kolega filmowiec.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Cześć.
Witam filmowca. No po prostu cały czas w pracy, no.
Nie, nie, to hobby.
To jest pan z...
Wyschło, jak jest, wiem, jak jest...
Wyschło, jak jest wysoko.
Ale to przyjechałeś na samochodziku, przyjechałeś tutaj, to masz jedną i taki mastershotcik
I potem spryskać tą latarnię.
No musimy ten...
zrobiłeś? Bo widzę, że masz przystaweczkę taką.
No, takich mam pełno.
No, areo, areobraszem, tak.
No, to musimy to no.
To kto opowie o, o, o obiekcie i oprowadzi?
Nie. Olga?
Weź opowiedz o tym pawilonie.
Ja?
O, to jest człowiek, który odpowiadał za wygenerowanie całego kodu i...
Opowiadaj. To on odpowiadał za to wszystko.
i... Tak.
Jak coś się zawali, to jego wina.
Tak, to moja, to moja wina.
Za wszystkie dobre i złe rzeczy w tym projekcie.
A, a dla kogo ten wywiad?
Dla was i dla mnie.
E, no nie wiem.
Nie mam nic wspólnego z żadną telewizją.
No ja myślę, że... Ja, ja myślę, że sama forma...
Prosimy o pytanie, może tak, od tego zacznijmy.
E, ogólnie grupa dwudziestu siedmiu studentów, tak, zebrała się, Rafał e, zorganizował tutaj.
Jaki Rafał? Olga, Piotrek i z Eweliną.
Rafał z Olą, z Piotrkiem, Eweliną zorganizowali warsztaty, na których zostali zaproszeni też goście z zagranicy, Alex i Tudor.
I z Eweliną jeszcze, tak.
A chodźmy do środka, to będzie w, w obiekcie.
E, mniej wiało.
Nie, nie, będzie...
Nie, nie będzie padało.
Przestrzeń jest ciekawa.
E, e, razem z, ze studentami e, zaprojektowaliśmy e, ten oto pawilon.
Najpierw nauczyliśmy się narzędzi.
Tak, tak, najpierw przez, na, na, przez całe trzy dni uczyliśmy się narzędzi w celu zaprojektowania tego pawilonu narzędziami parametrycznymi, a
To nie warto studiować, wystarczy trzy dni.
no, no nie, no jednak to są narzędzia, które trzeba studiować dłużej, a e, następnie e, studenci rozpoczęli pracę własną. <laughs> Zostałem zagoniony do kąta. Rozpoczęli pracę, e, pracę własną nad, e, jakby eksplorowali swoje pomysły, które następnie my złączyliśmy w jeden duży, który tutaj oto widać, no i pomogliśmy im zrealizować ten projekt do końca.
I oto koniec, bo jest zrealizowany.
Tak jest. To trwało pięć miesięcy organizacji i trzy tygodnie samych warsztatów, budowy i wszystkiego dookoła.
Tak.
A jak długo wycinaliście to?
Prawie pięćdziesiąt godzin.
Tak.
U, u Pawła wszystko, u Tryznów, tak?
Non stop. No.
Dokładnie.
A co z tym będzie potem?
Zobaczymy.
Spalimy.
Święty ogień, nie. E, myślę, że to trochę postoi tutaj.
Tak.
Pod warunkiem, że ktoś nam...
No musimy to zabezpieczyć.
Tak.
A to jest wodoodporne?
Warunek.
Czy jeszcze?
Sklejka jest wodoodporna, to sklejka szkutnicza, ale no jak drewno, żadne drewno nie jest super wodoodporne.
Sklejka wodoodporna.
No.
Co zresztą widać dosyć dobrze.
E, co widać. I no musimy poczekać na dni takie słoneczne, żeby to wyschło i polakierujemy to.
No,
E,
To.
spróbujemy może jeszcze rozłożyć na zimę i złożyć na wiosnę, ale zobaczymy.
to.
Będziemy mieli przecież
A ile to, to waży w całości?
Yy, około
tonę. Około tony.
Liczyliśmy tonę.
tony, tak, ale
A
Ale z wodą to
teraz
może teraz mokre to z półtorej?
ze dwie tony.
tysiąc dwieście tak, w stanie suchym, a teraz półtorej może.
Policzyliśmy po prostu powierzchnię tego pawilonu już z wyciętymi e, tymi elementami,
z tymi otworami, tak.
Mm.
dziurami. No i nam wyszło, że po prostu po wadze powierzchni jest tona.
A myśleliście o innym materiale? Na przykład lżejszym?
Teraz się zastanawiamy.
Te, tektura by była gorsza, na pewno.
Pewnie by nie wytrzymała w ogóle, ale...
Znaczy sklejka jest na tyle fajnym materiałem, że się łatwo obrabia, bo znaczy metal jest cięższy do obróbki, na pewno był trwalszy, na pewno był cięższy.
Tak. Dużo poprawek robiliśmy też.
Dużo poprawek było robionych, znaczy no może nie tak dużo, bo dużo udało się przewidzieć w trakcie projektowania. Jednakże zawsze przy, przy prawie dwóch tysiącach elementów zawsze znajdzie się jakieś parę elementów, które e,
Dokładnie.
Mają problem.
odstępują od reguły całej.
Jeszcze możemy wejść do środka, bo tam też jest fajny właśnie taki
O, tam jest super fajnie.
Dziedzińczyk.
atrium małe.
Serce domu.
Więc jest pięćset siedemdziesiąt tych paneli, każdy panel ma numerację, swoje I D. Jest e, tysiąc dziesięć, nie, tysiąc osiem e, łączników. Każdy łącznik też, jak widać, ma swój numer przypisany. E, Następnie są zakleszczane klinami, e, więc jest to konstrukcja całkowicie jakby bezgwoździowa, bez...
Mimo tego, że pewnie się strasznie.
Na śrubach. Zatrzymała się kamera na śrubach akurat.
No tak, to te śruby wyniknęły z, z,
Ale gwoździ nie ma.
Bo nie ma czasu, jakaś śruba się
ze wzmocnień, które musieliśmy poczynić po tym, jak ten pawilon nasiąkł wodą, ponieważ nie były one potrzebne przed, jak był suchy.
Tak.
Był idealnie samonośny bez tego i
I wszystko jest jeszcze postawione na dwunastu takich stalowych śrubach wkręconych do gruntu. Firmy Kriner.
One by uniosły jedenaście takich pawilonów, więc jest super.
jest bardzo mocno przytwierdzony.
I projekt zawiasów.
I nasz patent yy, zawiasów.
Tak, to jest, sami to opracowaliśmy i to było wykonane na zamówienie.
Tak, to nie, niereprezentacyjna <laughs> kontent.
Zawias jest waszym patentem?
No.
To chyba Apple będzie zazdrosny, bo oni wszystko opatentowali.
No, czekamy aż się do nas zgłoszą, żeby wy,
Przyjadą, opatentują.
Po, po zawiasy.
wykupić nasz patent.
A co następnego będziecie robili z takich? Czy planujecie inne takie konstrukcje modularne?
Eee, być może, tak. Znaczy, my nawiązaliśmy kontakt z American Hardwood Export Council. To taka, tak zwane drewno amerykańskie, taka duża, duża firma, producent, jeden z większych na świecie e, właśnie drewna liściastego. No i oni powiedzieli, że w ogóle bardzo im się podoba taka, taka inicjatywa budowania czegoś właśnie ze studentami.
No i zobaczymy.
Szukamy miejsca na, na kolejną realizację.
Zobaczymy. Powiedzieli, że w przyszłym roku mamy do nich uderzyć, że może coś zrobią. W tym roku nie daliby rady, bo e, całe pieniądze wydali na e, festiwal w Londynie designu.
Londyn.
E, budując takie schody do nieba.
Ale że,
Taki też dosyć medialny projekt.
że Łódź nie jest gorsza od Londynu, to być może za parę lat.
Zobaczymy. Jak się uda z nimi, no to na pewno coś większego. Jak się nie uda, no to może meble zrobimy.
Jeszcze tutaj był pomysł też od nas z koła naukowego, żeby właśnie drukarkę trzy D y, spróbować zbudować i właśnie jakieś, y, żeby ona nasz, też budowała jakieś elementy, z których później powstanie jeszcze jeden pawilon, więc jest dużo pomysłów. Y, tylko
A,
Pudełko w pudełku.
właśnie
a,
Tylko musimy jeszcze trochę
tak.
a to jest Wydział Architektury.
studiować.
Tak, tak.
Tak.
Który rok?
Y, różnie.
Eee.
<laughs>
Po kolei. <laughs>
Któryś.
Ja jestem na czwartym.
Trzeci. Trzeci.
Trzeci, czwarty.
Trzeci, czwarty, tak.
Sami, sami nie pamiętam.
Ale koło naukowe KĄT to jest coś, co nas wszystkich jakby łączy.
Tak.
Elektryzuje.
To y, gratuluję Wam. Ja reprezentuję Koło Naukowe Warsztat Nowych Mediów ze Szkoły Filmowej. I to, co, to, co trzymam w ręku, to jest jedno z narzędzi, które tego warsztat wodoodporną narzucić do wody, można nawet zrzucić na podłogę.
Wodoodporne narzędzie.
I jeszcze do tego nadaje na żywo do internetu, jak ma w zasięgu Wi-Fi.
O.
Super.
<clears throat> Także w ogóle jest fajne. A dlaczego ja zobaczyłem, jak to wycinacie u Pawła, a ja kiedyś lat temu, nie wiem, ze dwadzieścia robiłem taką biżuterię systemową na bazie trójkątów równobocznych, które były łączone zawiasami.
Tak.
I to mi bardzo przypomniało tamte, <laughs> tamte
Ale...
Mamy właśnie koleżankę, która jest teraz na Fashion Weeku i która projektuje biżuterię za pomocą właśnie drukarki trzy D, tak przez dziury.
obiekty.
Teraz mogę ją
Asia!
I yy, następnym razem, jak przyjadę do Warszawy, bo ja tu bywam co tydzień, bo w szkole filmowej, to może przywiozę i wam pokażę. Może to gdzieś nas wspólnie zainspiruje do czegoś.
O. Bardzo fajnie.
Obojętne, czy w miniaturowej skali, czy w maksi.
Tak, teraz to właściwie skala może być jaka się chce.
To ja jeszcze przejdę w kółko, żeby pokazać to w przestrzeni.
Jasne, zachęcamy. Idziemy.
Nie, to jest, to jest prowizorka, to jest, wiesz, to jest podparcie tylko. Bo to siadło trochę.